Hello, hello, hello. Witajcie moje piękne, witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Słuchajcie, zaraz sobie zobaczymy, co Wszechświat chciał, chce Ci powiedzieć w dniu, w którym oglądasz ten film. Wszystkie czytania, które tutaj dla Was nagrywam, są tak naprawdę bezterminowe. Czyli wtedy, kiedy to oglądasz, wtedy to nabiera dla Ciebie znaczenia, tak? Więc nie przejmujcie się, kiedy to jest publikowane. Dobra, zobaczmy sobie, co masz wiedzieć teraz. Tum, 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 tum. Mhm. Matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące mamy, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Co to oznacza, moje kochane? To oznacza, że jeżeli macie jakiekolwiek problemy z manifestacją w tej chwili, czyli ze stwarzaniem tego, czego chcecie w swoim życiu, jeżeli wasze mm, pragnienia się nie spełniają, tak? To zastanówcie się, co was łączy, jakie emocje łączą was z waszymi mamami. I teraz tak, czy to jest złość, czy to jest poczucie żalu, czy to jest na przykład tęsknota, e, bo wasza mama odeszła. Też tak może być. Wszystko to oddajcie niebu. Odpuśćcie. Opuśćcie ramiona i odpuśćcie. Ok? No. I od razu dzień piękniejszy. Jeżeli lubicie takie czytania, dziewczyny, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli dotarłyście do, ta, do tego momentu, napiszcie w komentarzu mm, buziak. Ok? No, to do zobaczenia wkrótce.